Energia anielska dnia dzisiejszego, karty anielskie Elli Seleny, czyli moje, brązowe. I tutaj mamy anioła dobrych planów. Pierwszy anioł dobrych planów występuje i w plusach, i w minusach, dlatego ponieważ jest to rozmowa anioła z tobą, to ty będziesz wiedział, o co chodzi. Mianowicie, jeśli nie miałeś żadnego planu, to prawdopodobnie w dniu dzisiejszym ktoś ciebie zainspiruje albo zostaniesz zainspirowany jakimś zdarzeniem, jakąś okolicznością. Jednym słowem dzień przyniesie, że zaczną się w twojej głowie owe plany manifestować. Natomiast jeśli masz już jakieś plany i być może one już zaczynają nabierać tempa, to będziesz musiał się zastanowić, czy przypadkiem nie należałoby troszeczkę się z nimi jeszcze raz skonfrontować i dostrzec wszelkie błędy, ponieważ tutaj widać, że mogą być jakieś błędy w twoich planach i należy je poprawić. A moje anioły i ja życzymy ci dobrego dnia. Ella Selena.